Czy wiesz, co łączy tablice z samochodami? Zarówno wśród tablic, jak i również pojazdów można znaleźć te pokryte ceramiczną powłoką, która służy zabezpieczeniu powierzchni, ułatwia usuwanie zabrudzeń, a także chroni przed powstawaniem rys. Czy wiesz, że ceramika to mieszanka glinki kaolinowej ze skaleniem i kwarcem, powstająca podczas procesu wypalania w temperaturze bliskiej 1000 stopni? Dzięki temu materiał ten charakteryzuje się niewielką nasiąkliwością, a także niesamowitą wytrzymałością i odpornością na działanie czynników chemicznych. Dlatego w ALLboards znajdziesz m.in. tablice ceramiczne, które charakteryzują się wytrzymałą, gładką, półmatową i prostą w utrzymaniu czystości powierzchnią. W przypadku tablic ceramicznych na powierzchnię blachy nanoszony jest dodatkowo proszek. Tak przygotowana blacha wypalana jest w wysokiej temperaturze, co powoduje powstanie specjalnej ceramicznej powłoki o wysokim stopniu odporności na ścieranie oraz zarysowanie. Słyszałeś o tym? Koniecznie daj nam znać.